Find a way to feel alive. I'm so lost inside. I need a little time to find who I am inside. I will find a way to feel alive. Feel alive. I'm so lost inside. And I need a little time to find who I am inside.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Avatar Frontiers of Pandora From the Ashes DLC. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie zespół wylesiania Prometeusz, no ogólnie Fort Prometeusz i wszystkie stacje wydobywcze, które były pod nim oraz obóz jeszcze jakiś, oczywiście obóz Pożoga to był. No a w tym odcinku bierzemy się za zadanie fabularne pod tytułem Zerwane Więzi. Musimy kontynuować poszukiwania Rineli, a w następnym odcinku na pewno skończymy sobie questa pod tytułem Furia. Część drugą i trzecią sobie zrobimy. No i później weźmiemy się prawdopodobnie za tę stację. Ja w ogóle słyszałem, że tutaj ma być jeszcze jedna stacja Aresa, ale pod nią nie ma być żadnych tych kruków, nie kruków, tych stacji wydobywczych po prostu, nie? No w ogóle to dalej Ileja nie mogę przywołać. Totalnie nie wiem dlaczego. No słuchajcie, ja sobie ten obóz odkryłem, jak sobie zwiedzałem mapę. Jak tutaj dopiero byłem, to mi się odkrył ten obóz, co byłem troszeczkę zdziwiony. No i mamy płaczącą grotę. Przeszukaj jaskinię i znajdź Nora oraz Rinelę. Boże, jak ja łażę. Nic nie widzę. O, akurat trochę słońce zaszło. Nie wpada do pokoju.
Co tam się dzieje? Ale to jest ładnie. Ej, co tam się dzieje? No ten śmieć.
Fragile and weak. Just like your clan. Do you think Eywa can feel my hand on her throat?
Ktoś z broni strzelił przede mną. Tejlan? Czy Nor? Chyba Nor.
It's no... Manor! Where have you been? When did you get back? How are you here now?
I would not have left my Tsahik in danger.
We should head to safer ground. Here, stronger than your broken bow. It will stop the Mangkwan in their tracks.
No! Do you want to turn my clan into them? Into what you have already become? Robin, now, set an example like a Tsahik should.
We were forced to learn this, Nor. Let us use that to our advantage.
Spoken like a true ambassador. Mercer would be proud.
Wyjść z jaskiń z Norem i Rinelą.
Rinella! Rinella, please.
Haven't you said enough?
O, dostałem żeton Mangkwan, szpon. Jeszcze dwa mi w ogóle zostały.
To ma wybuchowe strzały, ale kurde... To oznacza, że będę robić większy hałas. To nie, to ja sobie już wolę ulepszyć chyba strzelbę Tiata. Dobra, chodźmy.
It came out wrong. There is a way you can be cleansed. The ancestors taught me.
Leave me alone, Nor.
I will not lose you to this. Their weapons or their ways. Humans have taken enough from us. You saw the Mangkwan falling from Eywa. That is what awaits you.
No!
Ej, ale możliwe, że tutaj znajdziemy ten niebieski kryształ, bo tutaj mamy takie kryształy, nie?
You disappear for months, and then you come back and judge me? Just stop. Please.
Mamy ikrany.
Ritnella, please, can we just talk?
I will give you both some time.
No. So like I...
Take it. We can meet at the safe house to plan our next move. Call Taylan. He will guide you.
Hirayo.
Ej, serio? To była cała misja? Wybory. Okej, i możemy ten... Ikrana sobie Znaczy my stąd wyszliśmy z wąwozów, nie? Nie no, zrobimy sobie jeszcze wybory, bo one są tak na 25 minut, więc chyba będzie idealnie. Byleby mnie nie wrzucili do dwóch ostatnich questów. Na tym mi najbardziej zależy.
Wait for him to come back. I am not going in there.
You don't have to talk to her. Nor, come on. We need to stick together. Damte would want that.
For all we know, Tamte is being tortured by humans right now. Reliving childhood memories for both of us. I am not going in there. Do what you need to do. I will be out here.
Popłacz się. Jeszcze. Dumny człowieczku. A nie, bo nawet jakbym go człowiekiem nazwał, to by się obraził.
Can you believe Nor? He won't step one foot inside.
Gdzie są wszyscy? Halo? Są jakieś nagrania z dziennika, ale nie chce mi się tego zbierać. Tego też nie potrzebujecie do 100%, bo nawet jak wyjdziecie w zebrane przedmioty, to nie macie tam żadnych dzienników. Sprawdź co nowego u Almy. Możesz też porozmawiać z innymi członkami ruchu oporu. Zing Ciąg McKay.
If Alma's asking, tell her I'm nearly ready.
Ej, ale on był w głównej grze.
Packing as fast as I can.
Z tego co pamiętam.
There are not many of you left.
Mieliśmy z nim questa.
Nope. Priya and Alex left with the first group.
Questy, nawet bym powiedział.
Just waiting for Anka to come back with the Samson. Then it's our turn to get out of here. I'm sorry we're not staying to help, but Jake sent word to get the hell out of here.
Toruk Makto is right. You are being hunted. I do not expect you to stay.
Not like there's much we can do against these guys anyway. But I'll be sad to leave this forest. It was home for so long, with Danny. And she's buried here.
Mam tu nawiązanie do Jake'a z filmu.
You can return after this is over.
You really think there'll be an after here? Na'vi and RDA on the same side. Never thought I'd see the day.
Z doktorkiem nie mogę pogadać. No dobra. O, właśnie jeszcze z Rajinderem.
Ah, my friend, will you leave with us?
No na pewno, już uciekam.
He's not going anywhere, Raj. Look at him. Gonna keep fighting. You need anything?
Dokładnie.
We have to travel light, so you can take whatever.
Ah, good timing. We have something on Bukowski. Seems like he's prepping some kind of cargo for transport. With a lot of security.
Transport for what? Dante?
We're not sure. But Taylan and Rasi are tracking it now. Is Nor... What, did he not come with you?
He's outside.
Well, I hope he knows that he can come in if he wants. I don't want him to worry about what happened last time. I forgive him.
Nor is not here to be forgiven.
Yeah, of course, I mean, I want him to know that it's okay. That we're okay. And I'd like a chance to say goodbye before I go. I've been trying to find the right time to... I just want you to know that I'm so proud. What? No! No, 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 how?
Is it the RDA? They're coming.
They're here.
Keep everyone inside.
Okay, seal the airlocks now!
Sky people, there are too many.
Help defend the back. Ri'inella and I will take this side.
Dobra, lecimy.
I will move along the vines. I have a line of sight from here.
Good. Cover me.
At 12 o'clock.
Da.
Swap left. More coming from our right.
Już? Przybyli wszyscy?
On our left. Watch out. More incoming.
Aj, nie rozwaliło ich tam.
Dobra, odpalam zmysły, bo kurde już za dużo się ich tu narobiło. Po coś tu przylazł? Śmieciu cieciu. Ej, co jest? Czemu mi się to dezaktywowało? LOL.
More coming from our right. The RDA set a missile guidance beacon.
What?
They're going to strike the cave.
Watch the door. I will
Dobra. Co to jest?
Good one! On our left.
Nara.
Watch out. More incoming. Good shot! Good one! Sotlek, aircraft incoming.
cover the ground. I will take the skies.
Sotlek, one down.
Dobra. Jezu, ile ich tu leci?
Good shot! On our left. Watch out. More incoming.
Też mam ogień w strzelbie, wiesz?
One down.
Dobra, mam ostatni granat.
Good one!
Wypad, ty śmieciu! O fuck, nie mam amunicji do strzelby. Bez przesady, że aż tak szybko.
More coming from our right. More beacons!
More beacons. Dobra.
The back! Nor, quick! Nor!
Nor, co ty odjebałeś?
Nor! Come on! Damn it, Nor!
Ja nie mogę. Dlaczego on to zrobił? Nie.
No, no, Sudlek, help me!
What did you do? What did you do, Nor?
Nothing. I did nothing! You would put them first. Are their lives worth more than mine?
They were killed by their own kind. It was justice!
Stop it! Stop it! This is not helping!
Bardzo dobrze, Solek.
Their ways have twisted your spirit, defiled your hands and your heart. I see now where your path ends.
And where does your path end, Nor?
Spieprzaj stąd i mi się na oczy nie pokazuj, śmieciu pieprzony. Wszystkich kompanów z głównej gry nam pozabijał w taki sposób.
We cannot stay here. The RDA are still close, and the Mangkwan.
Idiota! Bo wyżej sra niż dupę ma.
You shouldn't have hit him.
He will get over it.
We don't know what really happened here. Maybe he tried to stop them.
No na pewno.
Maybe
Powstrzymać chyba naszych kompanów, żeby nie mogli przejść
there were too many.
You were right before, Marinella.
dalej.
He is still lost.
Nie mam słów, naprawdę.
This is my fault. Nor came back for us, and I pushed him away. I knew he was hurting, but this... I never thought...
You are not responsible for him.
I should never have taken that rifle. When I held it, it was like I was back at TAP. In the shooting range with Harding barking orders in my ear and Mercer watching behind the glass. I know Nor felt that too. It is not the Na'vi way.
He let those people die in there. Our allies. That is not the Na'vi way.
Dokładnie.
I could have stopped him. I could have listened.
He made his choice.
Then his spirit will carry the weight of that choice.
We lost him once. I will not let him fall further into darkness.
Rób co chcesz. I tak stawiam, że nastąpi u niego jedno wielkie nawrócenie, ale niech nie liczy na to. Dobra, słuchajcie. Ja sobie jeszcze coś ulepszę. Dobra, jeszcze 5 umiejętności mi zostało do ogarnięcia.
Did Alma tell you? I've been tracking Bekowsky's cargo transport, and guess who he just had carried off board?
Tamte, where?
Home Tree. I'm with Rasi at an overlook nearby. Come meet us. I'll call Ri'nela.
Okej. Dobra, słuchajcie. Ja na ten moment kończę, bo dosyć szybko się uwinęliśmy. Zostało nam jeszcze dokończenie Furii. Zostało nam jeszcze dwa zadania główne nam zostały. Dwa sabotaże.
So, like, did you hear from Telan?
I'm on my way to him now.
So am I. I've decided not to tell him what happened at the safe house. Now is not the time.
Możecie dać mi się skupić.
We need to focus on Tamte. So'lek?
<sighs>
We need to be together on this.
You are right to keep focus. But Ri'nela...
I will tell him. When the time is right.
Bo kurde, jeszcze pamiątki So'leka wypadałoby zebrać. Wszystkie będą właśnie w jego obozie. Ale dobra. Na ten moment to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Avatar Frontiers of Pandora From the Ashes DLC.